Wszystko na pozór się zgadza. Kształt głowy, rysy twarzy, wzrost, sylwetka. Jednak nie jest podobny. Może nie w takiej pozie, w innym kolorycie, może bardziej z profilu, jakby się za czymś oglądał. Gdyby coś trzymał w rękach, książkę własną, cudzą, mapę, lornetkę, kołowrotek wędki, niechby co innego miał na sobie, wrześniowy mundur, obozowy pasiak, wiatrówkę z tamtej szafy. Albo, jak w drodze do drugiego brzegu, po kostki, po kolana, po pas, po szyję już zanurzony. Nagi. I gdyby domalować mu tu jakieś tło, na przykład łąkę jeszcze nieskoszoną, szuwary, brzozy, piękne chmurne niebo, może brakuje kogoś obok niego, z kim spierał się, żartował, grał w karty, popijał, ktoś z rodziny, przyjaciół, kilka kobiet, jedna, może stojący w oknie, wychodzący z bramy, z psem przybłędą u nogi, w solidarnym tłumie. Nie, nie, to na nic. Powinien być sam, jak niektórym przystało. I chyba nie takie poufale z bliska, dalej, jeszcze dalej, w najzupełniejszej już głębi obrazu. Skąd, gdyby nawet wołał, nie doszedłby głos. A co na pierwszym planie? Ach, cokolwiek. I tylko pod warunkiem, że będzie to ptak przylatujący właśnie.
Musi być do wyboru. Zmieniać się, żeby tylko nic się nie zmieniło. To łatwe, niemożliwe, trudne, warte próby. Oczy ma, jeśli trzeba, raz modre, raz szare, czarne, wesołe, bez powodu pełne łez. Śpi z nim jak pierwsza z brzegu, jedyna na świecie. Urodzi mu czworo dzieci, żadnych dzieci, jedno. Naiwna, ale najlepiej doradzi. Słaba, ale udźwignie. Nie ma głowy na karku, ale będzie ją miała. Czyta Jaspersa i pisma kobiece. Nie wie, po co ta śrubka i zbuduje most. Młoda, jak zwykle młoda, ciągle jeszcze młoda, trzyma w ręku wróbelka ze złamanym skrzydłem. Własne pieniądze na podróż daleką i długą, tasak do mięsa, kompres i kieliszek czystej. Dokąd tak biegnie? Czy nie jest zmęczona? Ależ nie. Tylko trochę, bardzo nic nie szkodzi. Albo go kocha, albo się uparła. Na dobre, na niedobre i na litość boską.